Klasowych treningowych.
Rozumiem, tak. No, proszę Państwa, my uważam, że stoimy w sytuacji, w których na nas ciąży, na nas wszystkich, tak jak tu jesteśmy, ponieważ staliśmy się czynnikiem, czynnym elementem w historii Polski współczesnej. To nie znaczy, że wygramy, nie znaczy, że przegramy, ale od nas coś zależy i to nie jest sprawa polska wyłącznie, tylko to jest sprawa globalna. Losy liberalnej demokracji są zagrożone w skali globalnej, oczywiście nie tylko w skali polskiej, z bardzo prostego powodu, no może nie powinienem tak mówić, bo nigdy takie powody nie są bardzo proste, ale z bardzo takiego widocznego powodu, i którym jest globalizacja gospodarki, to znaczy decyzje, które dotyczą życia codziennego społeczeństw, czyli decyzje, które przesądzają o warunkach naszego bytowania, one zapadają ponad głowami i za plecami rządów, parlamentów, partii i ruchów społecznych, to znaczy są one wynikiem poruszeń globalnego kapitału finansowego. No nie ma lepszej terminologii, chyba żeby opisać to zjawisko. Państwa narodowe, to znaczy nie istnieje nigdzie jak dotąd społeczeństwo obywatelskie ponad państwem narodowym, to znaczy w skali przekraczającej państwo narodowe. Stany Zjednoczone to jest państwo narodowe. Przecież istnieje coś takiego jak naród amerykański, to jest właściwie, nie wymyka się tym kategoriom. Nie ma czegoś takiego jak europejskie społeczeństwo obywatelskie. Są społeczeństwa obywatelskie niemieckie, francuskie, brytyjskie, holenderskie, polskie, węgierskie i tak dalej. Nie ma społeczeństwa obywatelskiego ogólnoeuropejskiego. Parlament Europejski, który wydał ostatnio rezolucję w sprawie polskiej, nie tylko nie ma, że tak powiem, egzekutywy, to znaczy nie ma mocy wydawania wiążących postanowień, ale przede wszystkim on nie ma tej tkanki, tej więzi między tym parlamentem a społeczeństwami, jej właściwie nie ma. I jeżeli ten rozdźwięk między poziomem decyzji, na którym zapadają decyzje, demokracje istnieją, są tam, gdzie mają oparcie w społeczeństwie obywatelskim, czyli nie istnieje ani demokracja globalna, ani nie istnieje demokracja, istnieją instytucje demokratyczne europejskie, ale one nie zastąpią demokracji, nie ma demokracji europejskiej w tym sensie, że nie ma tego społecznego zaplecza europejskiego.
Jeżeli z tego nie wyjdziemy, to znaczy z tego by chciały wyjść pewnie kręgi rządzące największych potęg gospodarczych i politycznych i militarnych także świata. Skoro była tutaj mowa o możliwości wyjścia przez konflikt wojenny, to walka o hegemonię, która w tym wypadku mogłaby zaangażować, czego sobie bardzo nie życzę, ale to jest możliwe, mogłaby zaangażować to, czym dysponują nadal wciąż jeszcze wielkie państwa narodowe, to znaczy arsenały, armie, broń jądrowa i tak dalej, to wszystko jest w rękach państw narodowych i one mogą mieć ambicje, żeby wziąć ten kapitał finansowy za twarz i żeby ustanowić ponadnarodową, ponad państwami narodowymi globalną kontrolę nad światową gospodarką. Bez tego demokracja wszelka, w tym demokracja liberalna, będzie oczywiście schnąć, bo ona nie będzie dotyczyć spraw najistotniejszych dla życia codziennego obywateli, a demokracja tyle ma siły, ile ma poparcia w obywatelach, więcej nie ma. Więc są w dzisiejszym świecie takie zjawiska, które demokratycznemu porządkowi, do którego jesteśmy przywiązani, którego chcemy bronić, one mu na długą metę zagrażają. To, co my robimy tu, jest jednym z elementów szukania wyjścia i walki o to, żeby demokracja przetrwała, żeby społeczeństwo obywatelskie przetrwało. To jest bardzo ważne, a wynik jest bardzo niepewny, nie ma się co oszukiwać. Gdybyśmy zresztą mieli się angażować tylko w takie przedsięwzięcia, których wynik jest pewny i z góry wiadomo, że my wygramy, bo tak stanowią spiżowe prawa historii, w które ja jako historyk nie wierzę zresztą, no to sprawa byłaby prosta, ale już dawno nikt w to nie wierzy. Więc nie wiemy, co będzie, ale starać się trzeba. Dziękuję bardzo.